No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Po raz kolejny jesteśmy sobie na Laskach Watowskich na Bemowie, gdzie znajdują się dwie zajebiste ścieżki M T B, trzecia jest chyba w toku. Zabrałem sobie dzisiaj po raz pierwszy nowego GoPro siedem na testy i zobaczymy sobie, jak działają te wszystkie systemy Hyper Smooth i inne takie funkcje w tej kamerce, także zrobię Wam dwa filmy. Pojedziemy sobie dwoma ścieżkami, one trochę się zmieniły, więc będziecie mieli okazję zobaczyć, co tutaj się pozmieniało, a przy okazji sprawdzimy sobie różne tryby pracy tej kamery. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. No, powiem Wam, że tak już na początku, jak sobie idę i patrzę na ten podgląd, to jest całkiem nieźle. Także luz. Jak mi ktoś po tej przygodzie później znowu przyjdzie i powie, że jak wygląda mój rower i jak mi nie wstyd zjeździć w nim w takim stanie i że co to świadczy o nas wszystkich innych rowerzystach, to mu powiem, że przyjechał po prostu na taką ścieżeczkę M T B i przestał pieprzyć. Bo naprawdę jestem wyrozumiałym człowiekiem, ja wiem, że każdy używa roweru wedle siebie i według swoich potrzeb, ale jak ktoś mi pieprzy, że mam brudny rower i mu to się nie podoba, bo nie zjeżdża ze ścieżki rowerowej, no to serdecznie kij mu w oko, nie? Także rób sobie co chcesz ze swoim rowerem, pozwól, że ja ze swoim będę robić również to, co ja chcę. O, i tym optymistycznym akcentem byśmy może coś zaczęli. Już widzę pierwszą różnicę między tą kamerką a starym GoPro. Na tej podstawie, że e, obudowa w starym GoPro, o ile mi się podobała, o tyle tutaj widzę, że jestem w stanie ustawić kamerkę pod większym kątem i ją wygiąć na uchwycie, dzięki czemu e, nie będę celować bardzo w ziemię. Problem jest taki, że, że wcześniej już wiedziałem, jak ją ustawić, żeby było dobrze, teraz znowu będę musiał się w to wstrzelić, ale wydaje mi się, że nie będzie to jakiś duży problem. I teraz, mając na uwadze e, sytuację panującą w okolicy, wychodzę z założenia, że pojedziemy sobie najpierw pomarańczową. A, oczywiście ostatnimi dniami sporo padało, w zasadzie od dwóch, trzech tygodni napierdziela deszczem, więc pewnikiem będzie grząsko. Dlatego mam nadzieję, że pomysł z niedobijaniem powietrza do roweru okazał się słuszny. No, ale to zaraz zobaczymy. Dobra, ogólnie jeżeli ktoś nie widział moich poprzednich nagrań stąd, to uprzejmie donoszę, że są tutaj dwie zajebiste ścieżki. Jesteśmy na Wacie na Bemowie. Miejsce, które kiedyś przez przypadek odkryłem. Eee, no to patrzyłem sobie kiedyś na Google i tak stwierdziłem, tam zresztą nagrałem, to wszystko macie na kanale, że wpadnę sobie zobaczyć taką jedną bazę starą, co mi się wydawało, że to była stara baza i była faktycznie. I przez przypadek wjechałem tutaj. I teraz raz na jakiś czas po prostu wrzucam sobie rower, przyjeżdżam tu, żeby sobie tu pojeździć. Kurwa, za niski bieg. Może być problem. Aha.
Bo ja nie mam butów wpinanych w pedały i mi się czasami, jak mam za niski bieg, noga wyślizguje. Okej. Teraz tak. Trochę się zaleniło, zazieleniło, więc mogę też nie trafiać na znaki. Więc może być tak, że w pewnym momencie popierniczy mi się trasa. No ale postaramy się, żeby nie. Jak tu przyjeżdżacie po raz pierwszy, to błagam, jedźcie w kierunku, jak ścieżka prowadzi, a nie pod prąd. Bo dużo osób lata pod prąd. No i teoretycznie nic specjalnego, ale ścieżka potrafi zmęczyć. Tu często powtarzam błąd, tu się jedzie tędy. No ludzie tam jeszcze chuj, a najbardziej mnie wkurwiają tutaj psy bez smyczy i kagańców. No, pierwsza podjazdowa góra. Uff. No. A propos strzelania. Strzelnica. Druga górka.
No kurwa. No. Najgorsza część za nami. Eee, tędy. A i kiedyś wieczorem spotkałem tu dziki. Uff. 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 A, znowu źle.
Uff. No i też musicie uważać, bo to jest masa korzeni pościnanych pieńków. To jak koło czasami gdzieś wpadnie, to może powieść. Także pierwszy raz na pewno nie o zmroku. I co, tędy? Chyba tak. Tak, dobrze. Uff. Tędy. Oh shit. Tego nie było.
Mamy prosto. Tu. I tu. Uff. Ale marzy mi się stabilizacja na tylnym kole. Uff. Okej. No i moi drodzy, tu zaczynaliśmy i tu skończymy, bo tu jest już, można powiedzieć, pętla, więc zaraz pojedziemy dalej, czyli na niebieską ścieżkę. Uff. Powiem wam, że pierwsza już mnie dobrze zmęczyła. Dawno nie jeździłem przez te deszcze. Także standardowo, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę up, zostawcie komentarz. Serdecznie zapraszam was na to miejsce, wbijajcie sobie, tutaj jest naprawdę mega. Hu, dajcie znać, czy w ogóle to kiedyś byliście, czy nie, co myślicie o tym. Ja nagrywam teraz drugą część. Tą drugą część może wrzucę na C M V, tak żeby ludzi zachęcić też do zerknięcia na ten kanał. Także jak coś, drugą część znajdziecie na drugim kanale prawdopodobnie. A w tym odcinku to na tyle, także standardowo widzimy się przy, przy okazji kolejnej okazji. Na razka.